Dla mnie osobiście pomoc takim organizacjom jak UNICEF jest takim ruchem oporu. I ja chciałabym się temu przeciwstawiać i, i chciałabym, żeby ten świat wyglądał inaczej. I dlatego tu jestem. Dzieci są bezbronne i jeżeli nie zajmują się nimi dorośli, to może je spotkać wszystko, co najgorsze. I myślę sobie, że to stanowi o naszym człowieczeństwie, to w jaki sposób odnosimy się do dzieci. Czy je szanujemy, czy zależy nam na tym, żeby były szczęśliwe, żeby nie chodziły głodne, żeby były ubrane. I to jest taka podstawa człowieczeństwa dla mnie. Pomoc humanitarna jest dla mnie takim balansem, o którym możemy też zadbać, że w tym świecie nie ma równowagi, mam wrażenie. I, i im jestem starsza, tym bardziej to odczuwam, że tej równowagi jest, jest coraz mniej. I jeżeli tylko mogę w jakiś sposób przyczynić się do tego, żeby pomóc tym najsłabszym, tym najbiedniejszym, to chcę to robić, bo mam wielką potrzebę takiej równowagi. UNICEF to jest jedna chyba z najstarszych organizacji, które zajmują się taką prawdziwą pomocą u podstaw, taką, która trafia do tych, którzy tej pomocy najbardziej potrzebują. E, Historia UNICEF-u jest niesamowita i kiedyś to Polska korzystała z pomocy UNICEF-u, a teraz jesteśmy krajem rozwiniętym, w związku z czym to my możemy pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują w tych miejscach, gdzie są konflikty, w tych miejscach, gdzie panuje głód. I myślę sobie, że to jest po prostu fair, skoro sami korzystaliśmy z tej pomocy, to teraz my podzielmy się tym, co mamy, bo przecież możemy. Dużo łatwiej jest, myślę, zarządzać taką pomocą, jeżeli nawet te kwoty są mniejsze, ale są regularne, że ta, ta regularność daje stabilizację, daje możliwość zaplanowania pomocy i yy, myślę, że to jest bezcenne.